Daj mnie tam głośniej. Kierowniku! Daj mnie tam głośniej.
Tero?
Więcej!
Tero?
Telo! O.
Żeby było jak najwięcej.
Jestem sexy? Jestem dobry? Jest okej?
I am sexy and I know it.
Jestem jak ten Rogalska z TV... N?
TVN?
TVN.
<laughs> Pięknie wyglądasz, więc możesz w sumie godać.
Cześć, siemano, witam was w kolejnej lekcji. Klasyczne riffy, oczywiście standardowo. Dzisiaj jestem u Tomasza. Widzicie światełka. Ojejku, walnę się w maskę jeszcze raz. A nie, to nie jeszcze raz.
Światełka, yeah!
O, Tomasz jest. Tak.
Witam!
Dzisiaj kolejna lekcja klasycznych riffów. Pokażę wam Metallicę Minus Human. Więc zaczynamy. Gramy sobie na dwóch najgrubszych strunach, czyli pierwsza i druga od góry. I 0. Trzy razy. Siódmy. 0. Szósty. Piąty. 0. I trzeci. Kolejna część riffu. Więc zaczynamy sobie. Tak samo jak zaczynaliśmy, czyli 0, siódemka i od razu szóstka bez zera pomiędzy. I teraz 0 i dwójeczka, trójeczka. Trójeczka dwa razy, czyli
I gitarancja.
no i gitarancja. Pa, pa, pa.